Cześć, dzisiaj wam pokażę grę Rajd Polski. W grze jesteśmy mm, jednym z... Z biegiem się jesteśmy. Jesteśmy jednym z rajdowców, możemy tutaj być różnymi, na przykład Hołowczycem. Hołowczyc jest chyba w kodzie. Gra jest trudna. <coughs> Ciężko się tutaj jeździ. Często się obijam właśnie. Sorry, że mo- czasami może mi się to ścinać, bo mam włączone G G, bo niedawno z Pietrasem rozmawiałem. Jeszcze Bandicam, bo ja nagrywam Bandicam, Bandicam jest włączony, no może mi się trochę ciąć. Chciałbym wam pokazać też grę Battlefield Bad Company dwa. No tutaj jestem w aucie z yy, Kejtanowicz i Baran. Nie znam. Ja się akurat takimi wyścigami nie interesuję. Lubię w to grać, ale strasznie ciężko jest tutaj, bo trzeba też bardzo dobre ustawienia dobrać sobie. A to jest ciężko zrobić, żeby jechać tak idealnie. Właśnie ściągam grę yy, Dirt dwa. Staram wam się pokazać tą grę. No, w tamtej grze też musimy się ścigać. No. Gra jest całkiem fajna, tylko że akurat tutaj się ciężko steruje. No, tutaj mi ten kawałek ładnie wyszedł nawet.
pięćdziesiąt, trzy lewy, czterdzieści, cztery prawy, na, trzy prawy,
Tutaj nam mówi nasz... Znaczy, tutaj nam mówi, kiedy jest skręt, jaki jest skręt.
trzy lewy,
No właśnie powiedział czterdzieści trzy lewy, to za czterdzieści metrów jest yy, skręt w lewo, na trój, na trzecim biegu najlepiej. Tutaj siedzi taki facet z mapą i nam mówi, tak jak prawdziwy rajder. Aj, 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 aj. Wsteczny, jak to... A.
Tutaj możemy wybierać wszystko dosłownie. Opony, yy, podwozie miękkie, twarde, standardowe, yy, nadsterowny, podsterowny, hamulce, po prostu wszystko. No i tutaj już jest koniec. No i ukończyłem. No i dzięki za obejrzenie. Dajcie łapki w górę. Proszę o komentarze pozytywne. No i dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich i cześć.